Ile jestem Kamiloo i witam was w kolejnym odcinku z Fortnite'a. I dzisiaj właśnie gramy taki challenge. I <clears throat> jak widzicie już po miniaturce i po nazwie, tylko żółte bronie challenge. I właśnie z tego, co widzicie po miniaturce, to już wiecie, kogo ja wziąłem. I wziąłem oto pana banana, bo to był w sumie chyba jako mój jedyny skin, jaki jest taki bardzo żółty. I wziąłem sobie tutaj takie słoneczko, taki kill off Midasa. Jest takie graffiti bananków, słoneczko. Emotki to chyba nie musiałem zmieniać, albo dobra, ustawię już emotkę. Ustawimy to do banana. Tu mam taką skórkę dojrzałe. No dobra, więc lecimy solo i widzimy się już w meczu. Dobra, więc jesteśmy już w meczu. Ja jedyny jestem tym takim bananem. W ogóle już mało osób spotykam, które grają tym bananem, nie wiem czemu. Ale banan jest przecież fajnym skinem. Ale to fajnie wygląda. Zrobię takie żółte banana i będę tańczył. No, a on nie popcorn. Dobrze, że nie banana. Nie, czemu on chce zasilić banana? Nie wolno. Dobra, polecimy sobie na gasnące gaje. Ogólnie sorry, że jestem taki troszkę zaspany, ale jest dopiero godzina, już wam mówię, 11:20 i specjalnie dla was wstałem, żeby nagrać odcinek. Znaczy, nie chodzi o to, że wstałem 5 minut temu, tylko ogólnie po prostu jest jeszcze wczesna godzina. I no, ale ja lubię dla was robić odcinki, więc no. I tak, zapraszam też na live o 18:30 dzisiaj jest. Też będzie fajnie. O, lotnię też mam, zapomniałem wam przypomnieć, że mam lotnię mam z banana. I tak. W ogóle czat, znaczy czat, bo ja cały czas z tych live'ów ten czat. W ogóle widzę, napiszcie w komentarzu, czy chcielibyście, czy podoba wam się ten skin za 80 zł, ten pakiet, jak się ma ratowanie. Jak dla mnie on się podoba, ale nie wiem, czy wydam 80 zł na kawałek metalu. <laughs> Nie no, ale tak serio, no i troszkę ładny jest ten skin, ale chyba go nie będę kupował, zobaczymy. Zawsze się mówi, że na zdjęciach wygląda inaczej niż w rzeczywistości, więc... I w ogóle dzisiaj weszłem sobie na ratowanie, no to dostałem jakieś nagrody za pakiet fundatora. Więc jak ktoś ma ratowanie, to... I dostałem kilka rzeczy za to, że właśnie ten... Że jako pierwszy kupiłem ratowanie świata, czy jakoś tak.
Coś mi tam Ray mówiła, że jako pierwszy zakupiłem ratowanie świata. Ale ja wątpię w to, że jako pierwszy kupiłem ratowanie świata, bo ja ratowanie świata kupiłem gdzieś dopiero rok temu? Tak, rok temu gdzieś kupiłem dopiero ratowanie świata, więc ja nie wiem, czy jeden z pierwszych. Dobra, weźmiemy sobie dużą potkę zamiast małej. Ogólnie sorry, jakbyście słyszeli jakieś takie buczenie albo coś, ale to niestety tutaj włączyłem teraz dopiero grę i konsola się rozgrzewa, więc, ale zaraz się ucichnie, więc spokojnie. Dobra, to widzimy się zaraz, jak znajdziemy może jakiegoś PM-a w sumie. Dobra, mamy tutaj typa. Znaczy nie wiem, czy to był typ. Dobra, ale gdzieś tam słyszę jeszcze innego typa, więc pójdziemy po niego. Ale jednak sobie wezmę chyba tą pompę, tą szybszą taką, bo tak na blisko to może być nieciekawie z tej. Dobra, więc dobra, to otworzyłem. Maców trochę pozbierałem. Jakiegoś bambika zabiłem. Więc teraz idziemy. Czat, ogólnie to znaczy muszę się jakoś odnauczyć mówić cały czas czat. W ogóle widzę, chcielibyście ten, żebym do iluś tam subów grał na przykład Renegade Raiderką tą płomienistą? Jak tak, to napiszcie w komentarzu, że do 90 subów będę grał tą Renegade Raiderką, a do 100 będę grał jeszcze jakimś innym skinem. Tylko proszę, nie dawajcie Bambika, bo w sumie Bambik to nie jest skin nawet, więc na razie napiszcie w komentarzu, czy do 90 subów chcielibyście, żebym grał Renegade Raiderką, a czy do 100 subów, a jak będzie 90 subów, to do 100 subów wybierzecie wy jakiegoś skina, więc jak wybierzecie jakiegoś brzydkiego, proszę wybierzcie jakiegoś ładnego. No ale to dopiero za 10, za 20 subów, bo dopiero mam 80, więc dobra, skaczemy sobie tutaj. O, mamy PM-a, więc dobrze. Więc idziemy.
Dobra. To jest? A dobra, to jest ten. W ogóle czat, nie wiem, czy widzi... Dobra. Kto policzy, ile razy w tym odcinku powiedziałem czat, ten dostanie serduszko. Ja to później sprawdzę, czy faktycznie tak jest. Dobra, tam są maruderzy, więc my tam na razie nie chcemy iść. Tu była jakaś rzadka skrzynka. Oni się tam na kogoś patrzą. Mam nadzieję, że nie na mnie, a idą w moją stronę. To szybko zbiorę ten domek i uciekam. A, bo strefa idzie, no to super. Ja zbiorę szybko jednak tą skrzyneczkę tylko. Dobra, a moco jeszcze zbiorę i idziemy. O nie. Musieli iść tędy, no. Nie, no to są jaja jakieś, no. Czemu oni w moją stronę idą? No już mnie widzą, no co to ma być? Dobra, weźmiemy sobie PMA i uciekamy. Co to ma być? Jestem szybszy, jestem bananem! Nie, nieprawda, jestem szybszym bananem. No nie! Przecież jestem szybkim bananem. Piu. Oby to były jakieś jabłka. Nie ma nic. Super. Już myślałem, że to są jacyś pomagierzy, że tu tak stoją. Są teleskopy tylko. Dobra, to zlutuję tutaj szybko. Tutaj. Żeby ktoś, kto chce, to niech sobie weźmie tego PMA. Ale nie będzie widział, skąd on tu jest, bo zniszczymy to wszystko tutaj. Ej, czekajcie, widzowie, patrzcie, położymy go na kamieniu. Nie da się? Dobra, to niech będzie tutaj. I ktoś sobie pomyśli po prostu, że ktoś zostawił albo ktoś tu zginął. Dobra. Trzeba szukać jakichś typów. Bo trochę... No dobra, tu ktoś się buduje. O, ma grapplerka. Przydałby nam się taki grapplerek. Można spróbować podbić. Bo nie ukrywam, że taki grapplerek by był... Dobra, on ma grappler, on sobie ucieka gdzieś tam, mongo gdzieś. Przecież nie dogoniłbym go, widzowie. Tak, on sobie ucieka 300 km dalej ode mnie. Nie, no dobra, może gdzieś z 10. No, albo i nawet mniej.
Dobra, tu się chowamy. Nie no, to jest łódka? Chłop, co łódką pływa po wodzie. Znaczy po lądzie. Patrzcie. Mr. Banan strzela. Dobra, on ma dobra, kolejny, który ucieka. Co oni się tak boją mnie? Te, może wszyscy się boją tego banana. Czy co ty myślicie, że... O, znowu? Dobra, widzowie, co ty myślicie, że oni się boją banana? Dobra, ja go sobie tu tak sprankuję, że niby ja tu jestem, a ja tak naprawdę ucieknę gdzieś tutaj. Oni uciekają, to ja też se ucieknę. I się schowam gdzieś tu. Czad, tańczymy? Patrzcie, jak pasuje mi banan teraz do tej skórki, bo jest już taki Nie, już taki bardzo dojrzały już, bo tak jest, jak się banana długo trzyma i on później się robi taki. Robimy mu pranka i strzelamy mu tam RPG-iem? Znaczy... No to żem strzelił. O, tam jest. Dobra, dawaj się strzelamy tak. Co tu się... <laughs> No to niezły challenge. No to super! Jeśli spodobał wam się ten odcinek, zostawcie łapkę w górę, subika. Jak jest czerwony, to niech będzie szary, bo to jest bardzo zła wiadomość, jak jest czerwony i on nie może być czerwony, bo wtedy jest taki jakiś dziwny ten. Jak jest szary, to możecie się z nim zaprzyjaźnić i mieć go już na zawsze. A jak czerwony, to musicie go zrobić tak, żeby był szary. A jak tego nie wiecie, jak zrobić, to musicie w niego po prostu kliknąć i będzie szary. I tam obok jest taki dzwoneczek, więc też musicie w niego nacisnąć. I 5 łapek, nie, 3 łapki w górę i nagrywam jakiś kolejny challenge. Na razie.
PlayStation.